Dobra, jesteśmy już w naszym separatorze. Teraz zobaczymy, jak wygląda pierwsza komora. Zobaczcie. Ta pierwsza, gdzie woda wlatuje. Zobaczcie. Ile mamy tego syfku liści. Tak, zobaczcie. Gąbka jest rzadka. Nie wiem, ile ona ma, jaką gęstość, ale jest rzadka. Nie wiem, dwudziestka. Zobaczcie, tu liście są, zamoczę w drugiej komorze rękę. Także tutaj na pewno tego nie ma. Jest ten mułek taki. Zobaczcie, ale to normalne. Bo coś za coś, gdybyśmy dali tutaj gąbkę, nie wiem, pięćdziesiątkę albo większą, no to by się nam to szybciutko zapchało. A tak, no mamy te liście, zobaczcie, duże. Tu nam się wciągnęło kawałek tak roślinki, ale jest ok, zobaczcie. Także teraz tego trzeba się pozbyć, bo trochę nam się pewnie przytkała gąbka. No ale to mówię, zobaczcie, jak wygląda. Tutaj nic nie, nie przeszło, żadne, tylko jest ten pyłek taki, syfek. Ale ten syfek, myślę, jest jeszcze opcja, żeby użyć tego worka. On myślę jeszcze bardziej, jego się wrzuca na zakończeniu węża wylotowego. I myślę, że gdybyśmy go zastosowali, to jeszcze tego pyłu trochę by nam tutaj odfiltrowało. No ale mówię, nie jest, nie jest źle, ja jestem zadowolony. Zaraz czyszczę sobie pierwszy raz ten separator i działamy dalej. Do usłyszenia. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Tu sobie separatorek wyczyściłem, ale zrobimy sobie modyfikację. Zdjąłem sobie pałąk, żeby dokładnie tutaj precyzyjnie czyścić przy doniczkach. Ale odłączyłem separator, zobaczcie. Jest podłączona bezpośrednio rura wlotowa, ta do odkurzacza. I na wylocie sobie dam mm, worek. I zobaczymy, czy, czy coś ten odkurzacz przepuści, czy w tym worku i się coś zbierze. Na początek Wam pokażę, jak wygląda siła wylotu wody przez tą pompę, która pcha wodę z powrotem do oczka. Zobaczcie, uruchamiam odkurzacz. Tu nam wylatuje woda. Tak? Dobra. Ja sobie czyszczę. Woda niech leci. Na razie bez worka.
Tutaj liści dużo, zobaczcie. No, mam nadzieję, że widać, że półeczki sobie można idealnie ręcznie, bez, bez użycia tej sztycy, porobić. Zobaczcie. Sycek cały odciągany. Ja teraz wyłączę, zobaczymy, co się zebrało w odkurzaczu. Także za chwilę wracamy. Dobra, jesteśmy, mamy otworzone, otworzony odkurzacz i już mówię, jak wygląda sytuacja. Liści zasysaliśmy dosyć dużo i w samym odkurzaczu jest ich mało, co by wskazywało na to, że przy użyciu samego odkurzacza jednak użycie tego worka no jest wskazane. Jest wskazane. Także to już mogę teraz powiedzieć na sto procent, że bez separatora musimy mieć woreczek filtrujący. Ja teraz złożę to, podłączę worek, podłączę woreczek na wyjściu węża wylotowego i też Wam pokażę, jak wygląda to połączenie kolejne. Jedna uwaga, przy szperaniu w odkurzaczu prąd musi być odłączony. To jest najważniejsza rzecz. Odłączamy zawsze, jak grzebiemy w urządzeniu elektrycznym typu odkurzacz, czy to domowy, warsztatowy, a, tym, a jeszcze bardziej ten do oczka wodnego, gdzie mamy bezpośrednio styczność elektryczną, znaczy bezpośrednio styczność, no jest, jest, jest duże ryzyko porażenia prądem, bo jest bezpośrednio i woda, i prąd. Także przy grzebaniu w środku odłączamy wszystko, no żebyśmy byli po prostu bezpieczni. Wracamy za chwilkę. Dobra, jestem z powrotem. Poprzełączałem sobie, podłączyłem sprzęt do prądu, podłączyłem worek, widać, wrzuciłem go do oczka, jest tam trytytką zamknięty, połączony szczelnie. Ja specjalnie wybrałem miejsce, gdzie jest dużo liści. Dużo liści, tu muszę uważać, bo są Jest dużo kijanek, a nie chciałbym się ich pozbywać, dlatego będę trochę uważał jeszcze na istniejący tutaj skrzek. No dobra, zaczynamy. Włączam i zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. Już woda wypływa, zobaczcie, przez worek. Widzicie? Między doniczkami wybieram liście. Coś nam się tam przytkało chyba. Zaraz zobaczymy. Przerywamy na chwilkę, zaraz zobaczymy. Może jakieś liście zatkały pompę. Jesteśmy z powrotem, działamy. Zatrzymaj.